Cześć kochani, zaczynamy nowego vloga z moim pomocnikiem. Wy jeszcze tego nie wiecie, ale my będziemy mieć nowego domownika. Powiemy? Oli będzie miał niebawem urodziny i mamy tutaj jedno zamówienie urodzinowe i drugie to też w sumie urodzinowe, tylko jedno na imprezę, a drugie dla tego naszego nowego domownika.
No Oli, kto będzie nowym domownikiem, powiedz.
Chomik.
Przyszły kubeczki, ale są zgniecione. Ale dobra, chyba się wyprostuje je. Zamówiliśmy talerzyki na imprezę urodzinową Demon Hunters, bo jest szał. Oli, którą ty najbardziej lubisz?
Mirę.
Mirę. Jest to świąteczny bujak dla chomika. <laughs> Nasz chomik będzie miał zmienianą klatkę w zależności od pór roku.
To jest schowek dla chomika świąteczny.
Co to jest, Oli?
To jest schowek dla chomika, że on tu się chowa.
No dobra, to jest mało świąteczne, ale bardzo chomikowe. Oli, powiedz, jak chomiś będzie miał na imię.
Słodziaczek.
O!
Autko dla chomika.
I on tutaj jak biegnie, to jeździ autem.
Nie przyszła jeszcze klatka, ale jest już fura.
Labirynt dla chomisia, żeby miał zabawę drewniany.
Może tutaj będziemy dawać smaczki w różne punkty.
Jezu, ale to jest genialny pomysł.
Żelki. Nie, ja tobie tu zostawię żelki, ty będziesz musiał je wydostać.
A ty, Oli, zmieścił, zmieściłbyś się tutaj?
Nie.
No. Chomik będzie dżungarski.
Nie, rosyjski.
Nie, syryjski.
Okej. Czy ktoś z was... Chomik będzie syryjski. Czy ktoś z was miał?
Nie, znaczy tak naprawdę wydaje nam się, że syryjski, bo to googlowaliśmy i się wyszło, że syryjski jest łatwiejszy w obsłudze i bardziej przyjazny. Ale ponieważ mamy jeszcze trochę czasu do Oliwiera urodzin, miesiąc z hakiem, to dawajcie znać, którego chomika lepiej wybrać, czy syryjskiego, czy dżungarskiego i w ogóle może macie jakieś chomikowe rady.
To dawajcie znać. Poprosimy. Imię mamy. Gadżety <laughs> świąteczne są.
Brakuje nam chomika, know-how i terrarium.
Terrarium. Jestem właśnie w Hebe na stoisku Bell i jest tutaj kolekcja Weroniki Jaguś i właśnie planuję coś kupić, bo bardzo jest polecana, więc sobie też razem przetestujemy. I tutaj ona się inspirowała zorzą i w opakowaniach, i w blasku tych produktów, więc już tu patrzę, co tu jest. I spotkałam się z jedną dziewczyną tutaj przy <laughs> stoisku i właśnie testujemy obie. Oczywiście testery. No i tak wyglądają konturówki. I ta po lewej to jest zero jeden, a to jest zero dwa. No to widzicie, macie tutaj przegląd konturówek, błyszczyków i tych toperów. Ale pięknie się mienią. Przyszła do mnie cudowna paczka z marki More Moi. Jest to polska marka, siedzibę mają we Wrocławiu. No i teraz sobie wszystko pomierzymy. Oni w ogóle są znani z tego, że mają świetne składy. W ogóle te wszystkie swetry, które Wam pokażę, są tak mięciutkie. To jest wełna, kaszmir, piękne sploty, cudowne wykonanie. No i do tego oni właśnie projektują swoje kolekcje na bazie takiej garderoby kapsułowej, żeby wszystko do siebie pasowało. Więc już Wam mówię, co mam tutaj na sobie. Oczywiście w opisie będziecie mieć linki Jakie mam na sobie rozmiary, jakie to są dokładnie kolory, aby Wam ułatwić. No i do tego mam dla Was kod zniżkowy, dwanaście procent zniżki na hasło Sylwia dwanaście, więc myślę, że spoko. Mam tutaj sweter, który po prostu, no od razu skradł moje serce. Świetny krój, ten splot, cudowny. No i tutaj są spódnico spodnie. Wygląda to jak spódniczka, ale mamy ten komfort spodenek. No ja to bardzo lubię, bo w takiej krótkiej spódniczce nie czułabym się komfortowo, a przez to, że mam spodenki, no to naprawdę czuję się w tym fajnie. Wąska spódnica, obszerny sweter, który ja jeszcze sobie dodatkowo tak lubię wetknąć za pas. No i skupmy się chwilę na torebce. No to jest taki odcień czekolady, który pasuje absolutnie do wszystkiego. Jest bardzo pojemna i ma krótkie i długie rączki. Worek przeciwkurzowy, który też jest ładnie wykonany, więc no naprawdę dbałość o detal. Tutaj macie złote tłoczenie z logo marki. No i jeszcze tutaj takie boczne zapinki na napy. Kolejna stylizacja to taka, która z pewnością sprawdzi się na jakieś wieczorne wyjście czy wigilię firmową, rodzinną. Ja jestem szczerze zachwycona mankietami tej koszuli. To jest przepiękny detal i teraz Wam pokażę. Założymy na to sweter i zobaczycie, jak to będzie fajnie wystawało. Tak się to prezentuje i myślę, że równie świetnie będzie wyglądało spod marynary. Tutaj jest sweter w takim szarym odcieniu i on jest dłuższy, więc cieplutki, a ja do spódnicy po prostu go zawinęłam, żeby tutaj podkreślić talię. I mówiłam, że te swetry mają super skład. To jest dziewięćdziesiąt procent wełna merynosa, dziesięć procent kaszmir. I zwróćcie uwagę na to, jak on jest fajnie podcięty tu na dole, przez co dobrze wygląda, nawet puszczony luźno na spódnicę. No jeśli ktoś nie lubi sukienek, to tutaj na pewno zmieni zdanie. Swetrowa sukienka, no nie ma nic lepszego na jesień i na zimę. Wygodna, przewiązywana, więc można sobie dopasować ją do figury i dodatkowo ma taki rozporek, więc no bardzo wygodna. I tutaj też dziewięćdziesiąt procent wełna merino, dziesięć procent kaszmir. No, jestem tym modelem naprawdę zachwycona. I nagle się zrobiło elegancko, co? Mam tutaj czekoladową spódnicę z ozdobnym wiązaniem i to jest sto procent wiskoza, do tego t-shirt i te t-shirty w ogóle mają świetną jakość, bo mam w swojej szafie od lat i naprawdę noszą się super. Marynarka krótka, więc do spódnicy świetnie się sprawdza, podkreśla talię. Podszewka sto procent bawełna, więc no poszukiwaczki dobrych składów będą zadowolone. To jest marka stworzona przez kobiety i właśnie z myślą o kobietach. Jeśli chodzi o tę kolekcję Weroniki Jaguś, kupiłam lip topper w kolorze Shiny as Fuck. No pasuje to do mnie. I Spill the Tea kredkę zero jeden. Już rozpakowujemy. Chciałam kupić też paletkę cieni, ale wyobraźcie sobie, że już nie było. Więc one naprawdę znikają z tych sklepów z prędkością światła. Chcę jakieś lusterko, dobra. Mm. <laughs> Chcę jakieś lusterko, wziąłam produkt bez lusterka, dobra. Tu jest.
Jeszcze zetrę dokładnie poprzednią pomadkę. Mega precyzyjny jest ten sztyft. No ładny jest ten kolor, naprawdę. Ja w ogóle lubię używać kredek na całe usta, bo uważam, że one się trzymają lepiej niż pomadki, ale właśnie na niego chętnie nałożyłabym coś, więc wjedzie ten toper. Najczęściej używam z Evelina tego Choco Glamour na kredkę, bo on jakoś tak fajnie ją blenduje, rozsmarowuje i usta są takie nawilżone. To jest taki brokat w masie. <laughs> O wow. Wow. Czy widać to w kamerze? Ale to się mieni. Jaram się. Ta pomadka kosztowała jakoś koło trzydziestu złotych i kredka też, więc uważam, że ceny super. No ładnie to wygląda, tak estetycznie. Nice! Tak wygląda krajobraz po burzy. A tutaj Cyryla burza figurkowa. W ogóle sobie wczoraj kupił jakąś nową lupę do malowania, więc się teraz podjarał. O, a ja jeszcze jedną rzecz chciałam Wam pokazać. Kupiłam sobie taki zestaw do wyszywania i mam zamiar dzisiaj to robić, bo lubię takie rzeczy manualne. Dawno nie wyszywałam, więc myślę, że to będzie naprawdę spoko. Mam nadzieję, że to wyjdzie. <laughs> Jak coś, to w Action znajdziecie takie cuda. I jeszcze chciałam Wam pokazać moją dzisiejszą stylizację. Golfik z More Moi. Jest tak mięciutki, tak cieplutki, że nie muszę brać szalika. Właśnie to lubię w golfach, że nie trzeba wtedy kombinować, tylko po prostu na to kurtka, płaszcz, czasami może nawet rozpięty. Ma takie fajne, szersze rękawy. No jestem nim zachwycona. On jest do wyboru w różnych kolorach i jest dość krótki, co jest dla mnie dużym plusem. A ja jeszcze dodatkowo lubię sobie tak wetknąć za pas z jednej strony. Do tego mam te spódnico shorty od nich. Tutaj widzicie, że są to shorciki. Jest taka nakładka. No i do tego cienkie rajstopy, kozaki na niewysokim obcasie, cztery centymetry to jest moja wysokość. Na to narzucam jakiś płaszczyk. No i mogę ruszać, bo muszę pójść do Lidla, zrobić jakieś zakupy, po Oliego do szkoły. Kocham takie obszerne płaszcze, które właśnie można nosić i do takich bardziej eleganckich rzeczy, jak te spódnico-shorty, i do jeansów. Po prostu na wszystko można narzucić i lecieć. Wszyscy myśleli, łącznie ze mną, że to będzie koniec tego vloga, ale nie. Ja Wam muszę koniecznie pokazać te spodnie w tym filmie, bo obawiam się, że jak dam to do kolejnego, to je Wam wykupią. Spodnie balon to jest mocny trend tego sezonu. Ja właśnie mam takie poczucie, że to będzie taki powiew świeżości w mojej szafie. Bo jeśli chodzi o dżinsy, no to ja lubię jakieś szerokie, coś tam przed kostkę, ale już mi się nudziły wszystkie. I jak zobaczyłam te balon, to sobie myślę, oho, to są dżinsy, które są na tyle dziwne, Że nie powodują, że stylizacja jest nudna. Więc tutaj mam taki model z Zary z przeszyciami. Ciekawa jestem, co wy o nich sądzicie, bo to jest dziwny kształt. To jest taki kształt, który powoduje efekt <laughs> krzywych nóg. Ale nie, ja wiem, że one tam pod spodem są proste, więc nie muszę ich na siłę eksponować. Więc one są z Zarki za dwieście czterdzieści dziewięć złotych, ale mam tu jeszcze model z Bershki, który uważam, że jest naprawdę piękny i kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych, więc zobaczmy je. I oto jestem w tym modelu, który bardzo mogę Wam polecić. On występuje bodajże w pięciu kolorach. Są niebieskie, jasno-niebieskie, szare. No mi się te ciemne najbardziej spodobały. Podam Wam oczywiście referencje w opisie. Huh! No cieszę się, że mi się udało je znaleźć w takiej super cenie. Jestem zachwycona. Aaa, jaram się. I wiecie co? Idę teraz biegać. Kurczę, w ogóle nie lubię nagrywać w takim świetle, ale już chyba się trzeba do tego przyzwyczaić, że jest tak buro i ponuro, bo ja mam wrażenie, że jak jest słońce, to w ogóle wszystko inaczej wygląda i jest jakoś tak weselej, ale no jest jak jest, więc teraz chyba idę biegać, bo zrobiłam totalny bałagan w domu podczas tych nagrywek, jest wszystko rozwalone. Więc jak zacznę to sprzątać, to już się zrobi późno i mi się odechce, jeszcze zacznie padać, więc idę póki nie pada i jak wrócę, no to będę miała endorfinki, to akurat wszystko sobie szybciutko sprzątnę. Były prośby, aby pokazać, czego aktualnie używam, więc wyciągam wszystko. Mamy cały arsenał i teraz szybko, zwięźle i na temat. Rano nakładam krem pod oczy z Basic Laba, następnie na całą twarz taką ampułkę Praxis. Następnie jak to się wchłonie, to S P F, to jest Basic Lab. Wieczorem demakijaż. Same oczy zmywam tym płynem Eveline, kocham go. Następnie używam olejku ze Slavii i żelu myjącego z Health Labs Care, z tym, że to już mi się kończy, więc muszę sobie z Health Labsa domówić tą emulsję do mycia. Następnie pod oczy nakładam ten krem, serum na twarz i na owal i na dekolt to serum. I jak się to wszystko wchłonie, to ten krem. Czasami nie nakładam kremu pod oczy i wtedy te płatki Sunef Med naklejam na noc. Do ciała używam tego olejku z Touches, a jeżeli robię sobie maseczkę, to tak, nie wiem jak to się czyta, Cosrx. To jest taka, której się nie zmywa i zostawia na całą noc. W płachcie tutaj się zamyka i wyciąga taką mini pensetą, a z kolei tutaj to jest Beauty of Joseon i to jest taka fajna ryżowa, która moim zdaniem robi też od razu super peeling. A, i odnośnie peelingu, to czekajcie, gdzie jest mój peeling? O, Uż... Nie, to nie to. Tu. To jest peeling z Basic Laba i jest też świetny, ale to robię tak rzadziej, więc nie wyciągałam do tej całej ekipy. Z tym, że teraz słuchajcie, myślę, że nie ma co zamawiać żadnych kosmetyków, bo zbliża się Black Week, Black Friday, więc wszystkie marki będą miały mega zniżki i nawet ja będę miała dla Was do Health Labs dosłownie za dwa dni, bodajże w środę. Polecam sobie zrobić screeny, poczytać, poobczajać i, i wtedy... O, czekajcie, jeszcze zauważyłam, że jednego kosmetyku nie, nie pokazałam. Jeszcze czasami na twarz zamiennie z tym i z tym używam tego serum i też jest świetne. Więc tu Wam pokazałam aktualnie całą tą moją rutynkę. Myślę, że ten Black Week to będzie dobra opcja, żeby się zaopatrzyć w kosmetyki, jeśli czegoś Wam brakuje. Ja mam cerę naczynkową, skłonną do podrażnień. No teraz to mam make-up, no to nic tu nie ma z żadnych podrażnień, ale mam taką, że reaguje na ciepło. Jak mi się czasami zdarzyło wypić czerwone wino, którego nie lubię, to od razu mi wychodziły wypieki, więc jeżeli macie taką właśnie skłonną do przesuszania się, do zaczerwienień, no to myślę, że te kosmetyki mogą się sprawdzić. No krem pod oczy to jeden i drugi na pewno. Mm, demakijaż też. No jeśli chodzi o serum, no to, to, to może sobie inne. Trzeba dobrać, no bo to już w zależności od potrzeb, ale myślę, że te do ciała, do demakijażu, pod oczy, to możecie śmiało te same. Odkryliśmy super muzę. Nie wiem skąd.
Z Korei.
Chyba z Korei jest zarąbista.
Po prostu Oli jest fanem K-popu, nie?
No.
Oli, lubisz K-pop?
No tak, lubię K-pop Demon Hunter.
Pokaż namiary na piosenkę. Może się też komuś wkręci. Idziemy właśnie do naszego ulubionego sklepu, czyli do Decathlona. Mamy taką rodzinną bekę, bo co tam idziemy, to wynajdujemy jakieś fajne gadżety. A dzisiaj idziemy po konkret. Uwaga, jedzie? Po konkret, bo kupujemy nowe łyżwy. Bo byliśmy wczoraj i się okazało, że te nasze z poprzedniego sezonu na Oliego były za małe, a że my chodzimy co tydzień cały sezon, no to musimy mieć porządne, więc łyżwy, ręczniki na siłownię, Cyryl chce buty trekkingowe i <laughs> zobaczymy co jeszcze, bo bez kitu, no.
Buty trekkingowe, bo zobaczcie, mokasyny do szerokich spodni. Hit czy kit?
Moim zdaniem hit, ale piszcie. Jesteśmy na samym wejściu i już oczywiście nadprogramowo skarpety. Cyryl chciał dla siebie, ale teraz mówi, patrz dla Oliego, jakie fajne będą na łyżwy.
Oli, chodź szukaj trzydzieści.
No to kupujemy skarpety dla Oliego i skarpety dla Cyryla. Dobry początek, bo serio jesteśmy na samiutkim wejściu. Na paluszki, patrz, na paluszki ją. Hops.
Paletnica.
Stoi jeszcze tą, Cyrylku. Proszę tu porządek pozostawić po sobie. Dziękuję. Cyryl sobie jeszcze tutaj bierze czapki. O, i to jest fajne. Komin z wełny merino za sześćdziesiąt złotych. I to można nosić właśnie i na szyi, i na głowie.
Pięknie! Wam pokażę, jakie Cyrylek sobie buty. A Cyrylek zniknął, bo pewnie chodzi w tych butach trekkingowych, żeby sprawdzić.
Taką kurtkę. Jeszcze taką, jeszcze taką kurtkę.
Jest i Cyrylek, chodzi w kółko w tych butach, żeby sprawdzić, czy wygodne.
Ja w nich będę Oli po domu chodził, to jest twoje ulubione, nie?
Pokaż.
Jak testuję buty w domu.
<laughs> Tak, Cyryl testuje zawsze buty w domu i Oli ma bekę.
Fajne?
Tato, kiedy ty wreszcie przestaniesz chodzić w butach? No spoko są.
Nie, bo ja w domu, ja w domu rozchadzam buty, nie testuję.
No racja.
Wygodne są, podobają mi się.
No to ekstra, bierzemy.
Wygląda?
<laughs>